W nocy dwudziestego czwartego września prorosyjska grupa aktywistów przejęła systemy stacji uzdatniania wody w Jabłonnej Lackiej. Manipulowano parametrami pomp, filtrów i alarmów. Skutki? Zagrożenie bezpieczeństwa dostaw wody i realne ryzyko dla mieszkańców.
Nie wiemy, jak było akurat w tym konkretnym przypadku, tutaj szczegóły nie są upublicznione, ale spodziewamy się, że prawdopodobnie był tutaj bardzo prozaiczny powód, to znaczy instancje wystawione do internetu, możliwe, że bez żadnego dodatkowego uwierzytelniania albo z domyślnymi danymi, takimi jak na przykład para admin admin. Nie jest to taki typowy przykład ransomware'u, czyli przeprowadzania ataków dla pozyskania pieniędzy, dla pozyskania tego okupu. Mówimy tutaj raczej o tematach, które mają wywołać jakieś niepokoje społeczne. Dostawy wody, odbiór ścieków są ważne. Jest to też temat medialny, bo gdy zagrożone są dostawy wody do mieszkańców, to może to wygenerować, jak można się domyśleć, bardzo poważne konsekwencje. Powiedziałbym tutaj, że przede wszystkim zacząć myśleć również o kwestiach cyberbezpieczeństwa, a nie tylko o kwestiach działania. A często spotykamy się z przykładem, że jak działa, to nie należy tego zmieniać. Widzimy jednak, że brakuje też tych kompetencji e, związanych z cyberbezpieczeństwem, jednak mimo wszystko e, takie dyrektywy jak na przykład N I S dwa dotyczą wszystkich, dotyczą wszystkich usług kluczowych. E, trzeba po prostu zacząć, najlepiej zacząć od jakiegoś audytu zero, który oceni w ogóle ten poziom, na którym się za-, znajdujemy. Wtedy będzie można pomyśleć o tych następnych akcjach. Zacząłbym od przeglądu rzeczy, które są wystawione do internetu i podszedł do tego krytycznie, czy te rzeczy, te aktywa powinny być w internecie widoczne. Jeśli tak, to skupiłbym się na zmianie domyślnych haseł, usunięciu być może domyślnych użytkowników, jeżeli da się to zrobić. Ostatecznie wprowadziłbym tam dodatkowe mechanizmy uwierzytelniania multifactor authentication. Musimy pamiętać o tym, że cyberbezpieczeństwo to nie jest pojedyncza aktywność, tylko to jest proces, który musimy regularnie aktualizować, poprawiać i wykonywać. W celu poznania większej ilości szczegółów dotyczących cyberbezpieczeństwa zapraszam na webinar poświęcony właśnie tym zagadnieniom dla dostawców usług kluczowych już szesnastego października od godziny dziesiątej. Zapraszam do rejestracji.